Cześć i witaj w kolejnym pianistycznym odcinku. A więc dzisiaj porozmawiamy sobie o akordach sus. Być może ta nazwa kiedyś już obiła Ci się o uszy, ale nie do końca wiesz ani jak się buduje takie akordy sus, ani do czego je się tym bardziej wykorzystuje. Dlatego właśnie dziś o takich akordach sobie powiemy. Ale zanim przejdziemy oczywiście do budowy, to w ogóle czym jest ta nazwa sus? Nazwa sus to tak naprawdę skrót z języka z angielskiego, czyli suspended. Słowo suspended, jeżeli będziemy sobie tłumaczyć na polski, oznacza słowo zawieszony. A co to oznacza, że akord jest zawieszony? Oznacza to tak naprawdę tyle, że ten akord jest jakby taki nierozwiązany. Na pewno kojarzysz, jak grasz, czy też jak słuchasz jakichś innych utworów, że utwór zawsze kończy się jakimś takim ładnym akordem, który po prostu nam wykańcza całość tego utworu. W przypadku akordów zawieszonych mamy takie wrażenie, że coś właśnie zostało takiego nierozwiązanego, że coś po takim akordzie zawieszonym powinno się jeszcze pojawić. Tak to właśnie możemy sobie porównać i właśnie tak brzmią akordy zawieszone. Jeżeli chodzi o akordy zawieszone, to tak naprawdę mamy dwa rodzaje takich akordów, czyli akord sus dwa i akord sus cztery, który również czasami występuje jako po prostu akord sus. Nie występuje wtedy tam żadna cyferka, to wtedy musimy wiedzieć, że jest to właśnie inne oznaczenie akordu sus cztery, tak? Czyli jakby akord sus cztery równa się akord po prostu sus. Czasami to występuje właśnie w zapisie notowym, dlatego warto to wiedzieć i o tym oczywiście pamiętać. No dobra, no to w takim razie jak tworzyć takie akordy sus? Przejdźmy sobie na klawiaturę pianina i za chwilę wszystko stanie się jasne. Zanim przejdziemy do budowy akordu sus, zagrajmy sobie na sam początek akord C-dur, tak? Akord C-dur, czyli akord durowy, na pewno wiesz już, w jaki sposób powstaje. Powstaje on na zasadzie dwóch tercji, z czego pierwsza jest tercją wielką, tak? Czyli posiada cztery półtony, raz, dwa, trzy, cztery i trzy stopnie, tak? Czyli mamy C E, a druga tercja jest tercją małą, czyli trzy stopnie, ale musi być tutaj ilość półtonów równa trzech, tak? Czyli mamy raz, dwa, trzy. I to jest właśnie akord C-dur, składający się z dźwięków C, E, G. I teraz pytanie się pojawia, czy aby zbudować akord sus, potrzebujemy wiedzieć, w jaki sposób powstają właśnie akordy durowe czy akordy molowe. Odpowiedź brzmi, że nie, ponieważ akordy sus, ani sus dwa, ani sus cztery nie mają określonego trybu, czyli nie są ani akordami durowymi, ani akordami molowymi, natomiast mają wspólne części, na które warto zwrócić uwagę. I tak na przykład właśnie budując akordy sus, częścią wspólną pomiędzy akordami durowymi i molowymi jest przede wszystkim kwinta występująca w danych akordach, czyli inaczej możemy powiedzieć, że pierwszy i trzeci dźwięk tego akordu. Zauważ, że budując akord durowy, Mamy dźwięki C, E, G, tak? I teraz, jeżeli wyrzucimy sobie tą tercję, zostają nam dwa dźwięki, C, G. Jest to odległość kwinty czystej, czasami też nazywana jest power chordem, tak? Czyli właśnie kwinta czysta. Mamy C, G. I teraz, żeby zbudować akord sus dwa, należy wyrzucić tercję z tego akordu i w zamian tej tercji musimy wstawić sobie inny dźwięk. I ten inny dźwięk to będzie po prostu odległość sekundy, sekundy wielkiej od pierwszego dźwięku, czyli w naszym przypadku od dźwięku C. Czyli zauważ, że jeżeli mamy dźwięki C i G, tak, już wiemy, że jest to nasza baza do tworzenia akordu sus. I teraz, normalnie w przypadku akordu durowego mieliśmy dźwięk E, tak, czyli naszą tercję wielką. W przypadku, kiedy budujemy sobie akord sus dwa, potrzebujemy sekundy wielkiej, czyli liczymy sobie od dźwięku C po prostu interwał sekundy wielkiej. I mamy raz, dwa półtony i musi być jeszcze odległość dwóch dźwięków, tak, czyli mamy C, D. I właśnie w taki sposób będzie wyglądać akord sus dwa, tak? Czyli jak widzisz, akord durowy to były dźwięki C, E, G. Wyrzucamy tercję, wstawiamy sobie odległość sekundy wielkiej od tego pierwszego dźwięku, no i mamy akord C sus dwa. I teraz pojawia się kolejne pytanie. Czy aby zbudować sobie akord sus dwa, musimy zawsze policzyć sobie ten interwał sekundy wielkiej od pierwszego dźwięku, od którego zaczynamy budować dany akord? I odpowiedź brzmi, że nie. A dlaczego? Ponieważ możemy sobie pomyśleć w inny sposób. Możemy sobie pomyśleć, że dźwięk, od którego budujemy ten dany akord, tak, czyli w naszym przypadku jest to dźwięk C, to jest jakby skala. I teraz sekunda ma być jakby drugim stopniem danej skali. A jakiej skali? Nie ma to tak naprawdę znaczenia, czy wykorzystamy sobie skalę durową, czy skalę molową, ponieważ w tych dwóch skalach drugi stopień zawsze jest jakby tym samym dźwiękiem. Sprawdźmy to w takim razie. Zauważ, że jeżeli mamy na przykład gamę C-dur, tak, to drugim stopniem jest dźwięk D, tak? Od tego dźwięku C również możemy sobie zbudować gamę C-moll, tak? I zobaczmy, jak ona się układa. Mamy C, D, S, F, G, A, S, B, C, tak? Jest to odmiana naturalna skali C-moll, tak? I teraz spójrzmy na drugi dźwięk w skali C-moll. Znowu jest to dźwięk D, czyli jak widzisz, tak naprawdę nie ma różnicy, czy gramy sobie skalę C-dur, czy gramy sobie skalę C-moll. Za każdym razem ten dźwięk D jest właśnie drugim stopniem. I tak będzie za każdym razem w każdej gamie, tak naprawdę durowej i molowej. Ten drugi stopień jest zawsze właśnie taki sam. Dlatego też mówiłam, że akordy sus nie mają żadnego trybu, tak? Nie są ani durowe, ani molowe. Czyli jak widzisz, mamy tak naprawdę dwie możliwości. Możemy sobie po prostu pomyśleć albo tym interwałem sekundy wielkiej, albo stopniem jakiejś gamy, tak? Albo durowej, albo molowej. Dobra, w takim razie akordy sus dwa mamy załatwione, tak? Możemy sobie jeszcze raz zagrać. Tu mieliśmy akord durowy i teraz akord sus C dwa.
Czyli mamy po prostu dźwięki C, D, G. I tak właśnie brzmi nasz akord C sus dwa. W takim razie przejdźmy sobie jeszcze do akordu C sus cztery. W jaki sposób powstaje ten akord C sus cztery? Jak się możesz już domyślić, wcześniej mieliśmy zamiast tercji sekundę, to teraz zamiast tercji będziemy mieli kwartę. Jeżeli chodzi o kwartę, jest to zawsze interwał kwarty czystej, tak? Czyli musimy mieć odległość czterech stopni i pięciu półtonów. Czyli oczywiście możemy sobie to policzyć od pierwszego dźwięku akordu, na którym zaczynamy budować ten akord sus cztery, albo również tutaj możemy się posłużyć tą metodą myślenia jakby skalą, tak? I tym czwartym stopniem. I tutaj również nie będzie żadnej różnicy, czy myślimy sobie gamą molową, czy też gamą durową. Zawsze ten czwarty stopień pozostaje taki sam, a więc jest to też dla nas jakieś ułatwienie. Spróbujmy w takim razie zbudować sobie akord C sus cztery. Na samym początku znowu możemy sobie na przykład zbudować C-dur, tak, dla tego odniesienia i żeby znaleźć te pierwsze dwa dźwięki, tak, czyli tą naszą kwintę, która pozostaje. I teraz zamiast tercji wiemy, że potrzebujemy interwał od dźwięku C, kwarty czystej, tak? I teraz możemy sobie poszukać tego interwału. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć półtonów. Raz, dwa, trzy, cztery dźwięki, tak? Czyli zgadza nam się. Mamy właśnie teraz kwartę i dzięki temu zbudowaliśmy sobie akord C sus cztery, tak? Czyli posłuchaj, C-dur, C sus cztery, tak? Czyli jak widzisz, sprawa jest bardzo prosta, tutaj działa to dokładnie w ten sam sposób. I teraz, jeżeli chcielibyśmy to porównać jeszcze, czy na pewno ta skala durowa i molowa i ten dźwięk, ten czwarty stopień się zgadza, możemy oczywiście to zrobić. Spójrzmy, najpierw mamy skalę C-dur, tak? Czwarty stopień to dźwięk F, przy skali C-moll również jest to czwarty dźwięk, tak? Czyli jak widzisz, sprawa prosta, liczymy sobie albo odległość od pierwszego dźwięku i liczymy sobie kwartę czystą, albo myślimy sobie skalą durową czy też molową, nie ma to większego znaczenia, po prostu musi się zgadzać nam ten czwarty stopień w danej gamie. I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o akordy sus dwa i sus cztery. I teraz zagrajmy sobie jeszcze raz te akordy, tylko teraz już płynnie przejdziemy po sobie. Posłuchaj, jak one brzmią, jeżeli wykorzystamy je razem. Zacznijmy sobie od akordu C-dur, teraz na C sus dwa, na C sus cztery i znowu na akord C-dur, tak? Czyli jak słyszysz, to naprawdę brzmi już dosyć ciekawie, tak? Tak, czyli jak widzisz, tak naprawdę mamy jeden akord, akord C-dur. I teraz dzięki znajomości akordów sus jesteśmy w stanie ten akord C-dur rozbudować sobie właśnie o dźwięki sus, czyli tak naprawdę o dodatkowe dźwięki, które teoretycznie no, nie są dźwiękami, tak, akordu, natomiast należą one też bezpośrednio do skali, dlatego one pasują i będą brzmiały po prostu ładnie.
I właśnie w taki sposób możemy wykorzystywać akordy sus, czy to akordy sus dwa, czy sus cztery. Właśnie po to, aby urozmaicić na przykład dany fragment utworu, który załóżmy, że y, trzy wersy lecą cały czas na tym samym akordzie C-dur. Tak, to jest troszkę dla nas nudne. Ale my teraz, wiedząc, że jest coś takiego jak akordy sus, możemy sobie na przykład to urozmaicić w taki sposób. I to, co jest jeszcze fajne, to to, że wcale tych akordów nie musimy grać jakby cały czas razem, tak? Czyli nie musimy je grać tylko jako na przykład trójdźwięki, tylko możemy też również grać je pojedynczymi dźwiękami, czy też łączyć sobie akord C sus dwa z akordem C-dur, tak? W taki sposób, że na przykład będę grała y, prymę, tercję i kwartę, tak? Czyli zauważ, że jest to takie połączenie właśnie akordu C-dur, tak? Czyli tych dźwięków C E, tak? Czyli mamy tą pierwszą tercję, ale dodatkowo dodaję sobie tą kwartę, czyli jakby już tutaj myślę sobie tym dźwiękiem sus cztery i to jest też super, tak? Również to można wykorzystywać. I teraz stworzymy naszą własną improwizację, bazując właśnie na tych trzech akordach, czyli C-dur, C sus dwa i C sus cztery. Zobaczysz, że tak naprawdę używając w prawej ręce tych trzech akordów, łącząc te dźwięki i układając je w różne struktury, jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę coś pięknego. I to będziemy robić w ręce prawej. Natomiast jeżeli chodzi o rękę lewą, to tutaj wykorzystamy sobie cztery akordy. Będą to akordy C-dur, E-moll, A-moll i F-dur, tak? Takie akordy sobie wykorzystamy. Natomiast, żeby one nie brzmiały oczywiście za nudno, no to dodatkowo wykorzystamy sobie również jakieś schematy. I teraz możemy się właśnie zająć na samym początku tą lewą ręką i wymyślić sobie konkretne schematy, które wykorzystamy do naszej improwizacji i które będą bazą w naszej melodii. Naszą improwizację możemy sobie ustalić oczywiście na jakieś konkretne metrum, może być to metrum ćwierćnutowe, ósemkowe, nie ma to większego znaczenia, jest to oczywiście improwizacja. Ja na przykład wybiorę sobie metrum cztery czwarte i zaczynamy od akordu C-dur. I teraz, żeby oczywiście nie grać w taki sposób tego akordu C-dur, to na przykład wyrzucimy sobie tercję, tak? I zagramy sobie same kwintę i będziemy powtarzać sobie na przykład yy, kwintę, tak? Czyli zobacz, raz i dwa i trzy i cztery i tak. Będzie to taki spokojny wstęp do naszej improwizacji, yy, czyli po prostu kwinta, tak? I jak widzisz, dolny dźwięk na przykład mogę sobie przytrzymać do końca taktu tak naprawdę, żeby mi po prostu ładnie wybrzmiewał. I to jest nasz akord C-dur, tak? Czyli już tutaj tworzymy coś ładniejszego niż sam taki akord, tak? Dalej przejdziemy sobie do akordu e-moll i na przykład możemy obniżyć rękę oktawę do dołu i stworzyć już inny schemat. Na przykład pryma, kwinta i oktawa, tak? I znowu możemy sobie powtórzyć na przykład tą oktawę, tak? Oczywiście tutaj mamy oktawę, dźwięk E, dźwięk E, tak?
Raz i dwa i trzy i cztery. I, i możemy sobie zostawić już tak naprawdę do końca na przykład taki schemat, jest on bardzo ładny. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery. Jak widzisz, tutaj na przykład już nie powtarzam, żeby delikatnie zmienić, e, tak, żeby już nie było ciągle takie samo to wszystko. Czyli sobie na przykład zostaje na tym dźwięku F. A dalej przechodzimy sobie znowu do akordu C-dur. Możemy znowu sobie obniżyć rękę i powtórzyć te dźwięki, tak? Czyli jak widzisz, skaczę sobie po całej klawiaturze po to, żeby dodać jeszcze więcej barw mojej improwizacji, tak? Czyli C-dur, raz i dwa i trzy i cztery i e-moll, raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i tak? No i kończymy oczywiście na akordzie C-dur. Czyli jak widzisz, mamy cztery akordy w lewej ręce, C-dur, e-moll, a-moll, F-dur i one będą naszą bazą. Dodatkowo wykorzystaliśmy sobie proste schematy, które posłużą nam właśnie po to, żeby stworzyć ładne tło. W takim razie przejdźmy sobie do ręki prawej, no i do wykorzystania naszych akordów sus. Zaczniemy sobie od tak naprawdę akordu C sus dwa. I teraz, ja już mówiłam wcześniej, że nie musimy grać tylko tych akordów w taki sposób, że gramy je razem, ale możemy również na przykład rozdzielać te dźwięki i grać jakby pojedynczymi dźwiękami. I właśnie to jest super, że teraz tak naprawdę dodając trochę rytmu, rozdzielając dźwięki, jestem w stanie stworzyć na przykład coś ładnego. I tak naprawdę mogę użyć sobie tylko tych trzech dźwięków, ale teraz je sobie troszkę pomieszamy. I możemy sobie na przykład zbudować taką figurę rytmiczną, wykorzystując szesnastki, czyli zobacz. Czyli zobacz, jak wygląda ten schemat. Zaczynam sobie C, D, C, G i G teraz sobie przytrzymuję, tak? Czyli jest to jakiś taki dla mnie ważny punkt w tym miejscu i wracam sobie znowu na C, D, C, G, C, D, C, G, C, D, C. Czyli jak widzisz, jest to akord właśnie C sus dwa, trzy dźwięki, ale rozkładamy je sobie po kolei, tak? A teraz jeżeli sobie to połączymy z lewą ręką, to zabrzmi to w taki sposób. Tak? Czyli jak słyszysz trzy dźwięki, a brzmi to już naprawdę ładnie, tak? C sus dwa, zamiast na przykład zwykłego C-dur, tak? Dobra, idźmy sobie dalej. Lewa rękę na razie sobie zostawimy, ona będzie miała oczywiście akord e-moll, natomiast zajmijmy się jeszcze na razie prawą ręką. Tutaj możemy sobie na przykład zostawić ten sam schemat. Tak? I teraz, czyli jakby powtarzamy sobie dwa razy, dwa razy takt, tak? Powtarzamy sobie dokładnie to samo, czyli C, D, C, G, C, D, C, G, C, D, C, G, C, D, C i jeszcze raz.
Dobra, i teraz idziemy sobie dalej. Dalej będziemy wykorzystywać sobie dźwięki akordu sus, natomiast dodamy jeszcze jeden dźwięk. I dodamy dźwięk sobie teraz zamiast tego G przytrzymanego, dźwięk A. I teraz będzie to wyglądało w taki sposób, że zaczynamy dokładnie tak samo, czyli C, D, C, A, tak? Tylko zamiast dźwięku G gramy A. Pytanie, dlaczego teraz sobie wzięliśmy ten dźwięk A w ręce prawej? Ponieważ zauważ, że w ręce lewej również gramy akord A-moll, więc wszystko tak naprawdę będzie nam tutaj pięknie pasować. Czyli jeżeli sobie to połączymy, to będzie brzmiało to w taki sposób. I teraz mamy akord F-dur i możemy zostawić dokładnie sobie tą samą strukturę rytmiczną i dźwiękową w ręce prawej. I teraz zrobimy sobie takie małe przejście, czyli wykorzystamy sobie już dźwięki akordu sus cztery, czyli pamiętaj, że przy akordzie C sus cztery będzie to dźwięk F, tak, ten czwarty, ta kwarta. I teraz wykorzystamy go jako takie przejście i stworzymy sobie coś takiego. Zobacz, zaczniemy ten takt grać tak jak wcześniej, czyli C, D, C, A. I teraz przejdziemy sobie na tą kwartę, czyli właśnie na ten akord jakby sus cztery, tak, tylko konkretnie gramy sobie czwórkę. I gramy dalej, czyli zobacz, F, E, C, F. Czyli mamy dźwięk jakby z tego naszego akordu sus cztery. Dźwięk E jest jakby z akordu C-dur tak naprawdę, tak? Dźwięk C, no to wiadomo, mamy akord C-dur i wracamy sobie na tą kwartę. I teraz idziemy sobie dalej i troszkę zmienimy już nasz charakter. Czyli yy, wykorzystamy sobie tutaj na przykład współbrzmienia delikatnie. Będę grała w ręce tutaj prawej, na dole, tak, kciukiem dźwięk C, a moim piątym palcem gram sobie na przykład dźwięk F, tak? Możesz grać oczywiście to czwartym palcem, jak Ci wygodniej. I teraz na przykład zrobimy sobie taki schemat. Tak? Czyli zobacz, gramy współbrzmienie dźwięków F C i teraz przechodzimy sobie na dół, czyli E jest dźwiękiem znowu akordu C-dur, tak? Tak? I teraz spróbujmy sobie to połączyć z akordem C-dur w lewej ręce. Teraz idziemy sobie dalej na akord E-moll. W ręce prawej zostawiamy to samo. Dalej to samo w ręce prawej, lewa oczywiście zmienia na akord A-moll i akord F-dur w lewej ręce, a w prawej zostawimy sobie to samo. I teraz, jeżeli na przykład chcemy sobie wykończyć ten utwór, to możemy sobie znowu wykorzystać to przejście, które sobie wykorzystaliśmy wcześniej, czyli właśnie bazując na tej kwarcie, jakby z akordu sus cztery.
I tak naprawdę w ładny sposób wykończyć całą naszą improwizację. Czyli jak widzisz, cztery akordy w ręce lewej, proste schematy rytmiczne i zabawa akordami sus, tak? Czyli mieszamy sobie akord C-dur z akordem sus dwa, z akordem sus cztery i dzięki temu tworzymy naprawdę piękną improwizację, bardzo prostą, rozkładając sobie te dźwięki na przykład na takie pojedyncze, czy też różne współbrzmienia. Oczywiście tutaj jakby tych możliwości jest nieskończenie wiele. To jest tak naprawdę tylko taki mały przykład tego, co możesz zrobić. W takim razie na sam koniec zagram to jeszcze w całości i posłuchaj, co właśnie dzisiaj stworzyliśmy. I to by było na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że już akordy sus dwa i sus cztery nie są dla Ciebie obce i że zaczniesz wykorzystywać je w swoich utworach czy też improwizacjach. A jeżeli masz ochotę zagrać tą improwizację, którą grałam dzisiaj ja, to poniżej filmu znajdziesz link, pod którym możesz pobrać sobie nutki, wydrukować i zagrać u siebie w domu. Pamiętaj również, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco. A jeżeli podobała Ci się dzisiejsza lekcja i chcesz takich lekcji więcej, to koniecznie kliknij nam łapkę w górę. Miłego grania! Cześć!